Słuchacza. Gorąca linia w faktach RMF FM.
I telefoniczne sygnały od naszych słuchaczy na A4 za Krakowem w stronę Katowic. Około 2 kilometrów ma korek przed bramkami w Balicach. Samochody toną we mgle, informuje pan Maciej.
Hamują przed sobą. Praktycznie od Balic do samych bramek są oba pasy zatkane.
Wcześniej w tym miejscu doszło do kolizji dwóch aut. Pojazdy jednak natychmiast usunięto z drogi. W Małopolsce pogoda niestety nie rozpieszcza nie tylko kierowców, ale także pieszych przez gołoledź bardzo ślisko.
A więc tak, 10 stycznia 2016, środek zimowli. Jeszcze dobre 2 miesiące zimy, u mnie przynajmniej, w moim rejonie, na Mazurach. No i co? Zobaczymy, jak wygląda wentylacja. Ul styrodurowy na siatce, bez folii, tylko i wyłącznie z pszczoły są, siedzą w kłębie, mocnym kłębie. Tak jest, na wszystkich ramkach są. Zero wilgoci. Tu się nic nie dzieje. Dzisiaj temperatura jest minus 2 stopnie. Tak to wygląda. Następny ul styrodurowy, dadantowski. Tu jest lepsza rodzina. Również nie ma wilgoci. Rodzina na ramce do dadantowskiej. No fajnie, perspektywiczne. Fajna rodzinka. O, a tu jest rodzina na pełnej dennicy. Z takim wylotkiem. Tylko ramka wielkopolska i z powałką. Poduszka na powałce.
Nie ma wilgoci żadnej. Rodzina raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu nisko siedzi 6. A czy tu siedzą? Nie, na 6 ramkach. Widać tu zasklep jeszcze jest z boku, także ta rodzina nie będzie wymagała żadnej ingerencji na przedwiośniu. Na spokojnie. Ona sama pójdzie swoim trybem. Ma pokarm. Jest na 6 ramkach w kłębie. Przy rozkłębieniu myślę 7-8 ramek. Na wiosnę to jest w zupełności wystarczy. Dobrze. Następna rodzina na ramce wielkopolskiej. Dnica osiadkowana z powałką. Ja w sumie mam większość w powałce. Ocieplenie jest suche. Rodzina bardzo dobra. Już widać, jest tutaj zasklep po bokach. Dobra, dobra, zamykamy, nie denerwujcie się. Wlatują, zasklep po bokach. Także spokojnie. Można tutaj czekać wiosnę, nic się tu nie stanie. Rodzina silna. Rodzina silna. Czyli jest dobrze. Co, to zobaczymy reproduktorkę. Kortówkę. Naszą krainkę. Tutaj kortówka w moim rejonie rządzi, że tak powiem, brzydko. Ocieplenie w miarę suche, ale przy takiej temperaturze to nie może być inaczej. Zobaczymy, jak będzie, jak tutaj będzie 5 stopni na plusie. Wtedy może być troszkę inaczej. Aha. No dobra, rodzina jest nisko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na 5 ramkach.
Siedzi na 5 ramkach. Zobaczmy, ona została tutaj półnadstaw, 18 do zimowli. O, siedzi tutaj z dołu też. Także dobra, to są rodziny produkcyjne, które jeździły. No, nie ma wilgoci. Zatwór, zatworem jest komin, ale tutaj nie ma prawa się nic z tą stroną akurat wilgoć nie ma wymiany gazowej za zatworem, bo to jest szczelna powałka. No ale co, rodzina w kłębie. O, tutaj też. Czyli praktycznie do tej uliczki, czyli do zatworu mamy jedną uliczkę. Tutaj też na wiosnę nic nie będzie robione. Widzę, że po bokach jest zasklep. Także rodzina nie wymaga żadnej interwencji na wiosnę. Nic tu złego nie będzie się działo. Tu rodzina... <laughs> Ja już rozganiałem w sumie na jesieni. Coś mi się tu nie podobało. Ale została, bo znalazłem w sumie matkę na koniec. Rodzina szybko się wyhamowała w czerwieniu. Bardzo ładnie. Po bokach. Tutaj nie widzę zasklepu, ale nie ma wilgoci. Rodzinie fajnie, czyli ona na wiosnę zupełnie może sobie dać radę jeszcze. Sprawdzę tylko. W sumie to jest początek dopiero zimowli. Sprawdzę ciężar korpusu. Ja właśnie w ten sposób badam ilość pokarmu, ale tu jest ok. Ciężki korpus.
Aha. Proszę bardzo, tutaj mamy na daszku właśnie ten szron. Chlepowały, ale tutaj poducha jest sucha. Także wentylacja w daszku jest rozwiązana w ten sposób, że są tutaj takie otwory. Może niewystarczająca. Nie może, tylko na pewno. I ten szron, ta wilgoć się właśnie tu zbiera. Ale nie ma idealnych pasiek. Niestety, no chyba że koło się radza.